Kolejne wyzwanie jest bardzo podobne do poprzedniego, lecz tym razem zaprosimy do udziału zmysł smaku. Zauważyłem w sobie, że gdy spożywam posiłek bez świadomości procesu jedzenia, nie wiem, kiedy powiedzieć stop. Mało tego, nie połknąłem jeszcze ostatniej porcji jedzenia, a moja ręka prowadzi odruchowo widelec do ust, tak jakby całe moje ciało bało się, że ten słodki smak w ustach zniknie na zawsze. O tym, że nie pamiętam, co jadłem wczoraj, to już nie wspominam, bo pewnie i ty tak czasami masz. Istnieje jeszcze kilka innych powodów, aby podjąć się tego nowego wyzwania. Jest to wdzięczność za możliwość zjedzenia i zaspokojenia głodu oraz szacunek do wysiłku, który został podjęty, aby na twoim stole ten posiłek się znalazł. Nie mam na myśli tylko osoby, która ugotowała, ale farmera, który posadził, kierowcę, który przywiózł, sklepikarza, który otworzył sklep i całą masę innych ludzi, która była zaangażowana, aby na stole znalazł się ten posiłek. Wyzwania się już pewnie domyślasz. Jednak dokładna instrukcja brzmi następująco. Znajdź czas, aby zjeść jeden świadomy posiłek. Nie oglądaj w tym czasie Netflixa, nie czytaj, nie rozmawiaj, tylko całą swoją uwagę podaruj jedzeniu. Poczuj jego smak, dźwięk gryzienia, zobacz, jak długo przeżuwasz i zaobserwuj proces przełykania. Sprawdź też, czy tak jak ja tracisz czasami cierpliwość i chcesz od razu wsadzić do ust kolejny kęs, zanim jeszcze połknąłeś poprzedni. Jeśli tak, tylko to zauważ. Pamiętaj też, że tak jak w medytacji, tak i podczas wyzwań mindfulness bardzo ważne jest to, aby utrzymać zrównoważony i nieoceniający umysł. Rzeczy ani zachowania nie są ani dobre, ani złe. Są jakie są, a twoim zadaniem jest tylko być ich świadomym i obserwować je z ciekawością naukowca. Smacznego i do usłyszenia.